Siemanko ziomeczki, z tej strony Adam. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wracamy po półtora roku do Stumble Guys i na samym start fajna niespodzianka, bo nie widzę mojego konta. Skiny. No nie mam tutaj moich skinów, więc dajcie sekundę, może uda mi się na moje konto wrócić. Dobra widzowie, udało mi się wrócić na moje konto. Tutaj mamy to klasyk. To też, ale ogólnie przez półtora roku, uwierzcie mi, naprawdę nie grałem w tą grę i to, co teraz widzę, to się mega mocno pozmieniało. Ogólnie możecie mnie do znajomych dodawać. Obiecuję wkrótce. O, zmienię od razu nick. Adamo nie paro. Już widzowie za dużo tego. Ja wpisuję jakiś nick. Adamo nie paro to nie będzie Adamowy. To jest zajęte już. Adamowy. Adamowy sub. Żebyście subskrybowali. Adamowy sub. Sub. Dobra. Ogólnie trzeba zobaczyć kluby. No bo to jest też chyba nowa funkcja jakaś. No. Z Browsers chyba, ale nie wiem. Zobaczmy, jak karnety teraz wyglądają. A, tak samo dalej. Może w tym, może kupimy sobie Stumble Passa. To akurat wiem, jak to jest. Okej, ale zobaczmy w sklepie. Jest nowe koło szczęścia. Uuu. Nie mówcie, że to nie jest tylko te, że jest jakieś jeszcze. Uuu, widzowie. Będzie trzeba coś wykupywać na tej gierce. Rzadko co kupujemy, ale widzowie, będzie trzeba pozytywny powrót zrobić. Będzie trzeba coś nakupywać. Jakieś openingi zrobić, jakieś openingi, nie openingi. Kupa będzie. Dobra, gemy, gemy, dobra. Kurde, widzowie, napiszcie w komentarzach, który z tych pakiecików, tutaj mamy jeden, o kurczę, 15 tysięcy, no to co chyba nie. Ale napiszcie w komentarzach, który chcecie, żebym z tych pakiecików kupił. Ja postaram się kupić. O, tutaj też są pakieciki fajne. Dobra. Teraz bierzemy te koło, no i zagramy pierwszą rundkę. Może koronki by się przydało pozdobywać. O kurde, widzę. Co to za koło? Jak te koło wygląda? Meteor jest! Jest ten meteor? Kurde, widzowie, fajnie tu się zmieniło w tej gierce. Na sam start możemy coś, kurde, pootwierać.
No bo w sumie może później, ale na początek może, na pewno to otworzymy. Pamiętam, jak to kiedyś kosztowało 90 gemów, 90 i było epickie. O, nowy skinek, fajny. Okej, jeszcze jedna paczuszka. Specjal! Ale fajnie, że nowy skin. To jest najważniejsze. A i widzowie, niedługo postaram się zrobić live'a i będziemy musieli w końcu pierwszego specjala zrobić, bo to aż wstyd jest, że ja mam specjala, ale pierwszą rundę gramy naszym OG skinkiem, w którym gra... Albo nie, wiecie co? Że to jest powrót, to zagramy moim skinkiem, kiedy gram pierwszy raz na kanale. Jeżeli nie wiecie, to możecie wpaść na mój pierwszy odcinek. A jak nie chce wam się szukać, to na odcinek, że oglądam mój pierwszy filmik na kanale. Ale dobra, już lecimy. Ogólnie, oczywiście pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo brakuje mi bardzo malutko do 1400, a jak mówiłem, wtedy będzie part 2 testu jedzenia. A poza tym, no, napiszcie, czego chcecie, żebym jeszcze nagrywał, bo niektóre gry są takie, żebym mógł powrócić. Ale pierwsza mapa, stare czasy. Widzowie, ja wam po prostu tą muzyczkę trzeba podgłośnić. Bo to jest po prostu piękna muzyczka. To pamiętajcie, że jak chcecie mnie dodawać do znajomych, to Adamowy sub. Na pewno to kiedyś wyglądało inaczej zupełnie wszystko. Tylko żebym przeszedł, żeby wstydu nie było. Widzowie, jak to każdy mówi, to nie jest moje główne konto. Ja mam jeszcze drugi, gdzie mam 20 i gdzie jestem najlepszy. Bo ogólnie... Dobra. Dobra, będziemy się śmiać. Ha, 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 ha. Dobra, wchodzę na metę. O nie, tu był timer, jakbym wiedział, widzowie. To bym mógł to zrobić, kurde, normalnie. Dobra, typie. Mister T50X syfy leci na ciebie, a teraz ty. Dajesz, player! Byłem świadkiem przejścia ostatniej 12 osoby. I pierwszej, czyli byłem ją ja. Dobra, widzowie. Let's go, let's go. A kolejną mapą, błagam, jakaś nowa. O, to mapa jest nowa. A tak poza nią to chyba nic. No.
Napiszcie w komentarzach, czy graliście w Stumble Guys za czasów, kiedy były koła epickie. I nie było tych kół, że są teraz te specjalne. Dzięki, typie. I ogólnie miałem to powiedzieć już dawno, ale przez to, że nie było odcinków ze Stumble Guys, dlaczego to powiem na Q&A, bo swoją drogą wstawiłem, bo swoją drogą na shortsach możecie i też tutaj napisać pytanie do Q&A, ale na Q&A wam opowiem, dlaczego nie nagrywałem Stumble Guys i jeszcze jednej gry, jaką jest Brawl Stars, bo jej nie nagrywam od 3 miesięcy, no 3 miesięcy, bo w sumie Stumble Guys nie nagrywam od półtora roku, bo ostatni filmik był w lutym tamtego roku, więc no troszeczkę dawno. I to nie jest tak jak powrót wcześniej, że po roku, bo to jest też troszeczkę inna sytuacja. Na przykład, bo tam ja w ogóle zapomniałam o tym kanale, ale to też wam powiem na Q&A. I ogólnie bo do rzeczy chodzi o to, że będzie konkursik na coś ze Stumble Guys. Jeszcze nie wiem i nie powiem, jeszcze nie wiem na co, ale o, to jest jeszcze nowa mapeczka, ale na pewno będzie konkursik. Fajny konkursik, gdzie będzie można wygrać ileś kilka tysięcy gemów do Stumble Guys. O nie, mam lagi. No to super. Widzowie, jeżeli tą rundę przegramy, to po prostu, no to super. No, wiedziałam, że tak będzie. Dobra, widzowie, to ja widzimy się za sekundkę. Dobra, widzowie, już jestem. Odbieramy pierwszą nagrodę po półtora roku. Dobra. O, moje poziom. Widzowie, dlaczego? Wytłumaczycie mi to? Kurde, Brr Brr Patapim, Udin Din Din Dun, Kapibara Koko, kurcze, Tung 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 Sahur. No naprawdę. Sobie dama i spróbuj przejść. Jasne, ja tylko, że ja teraz sam będę przychodził. No i po prostu zobaczymy, jak to wyglądało. I może na live, który będzie ze Stumble Guys, spróbuję, żeby był przedłużany, żeby mógłbym włączyć donaty. Spróbujemy tą mapę jeszcze bardziej zupgrade'ować, bo jak nie wiecie, wcześniej ta mapa była tragiczna dosłownie.
Ojeju. A jeżeli zapytacie, skąd mam serce, to nie za te punkty, chociaż teraz dam sobie sprawę, że za punkty też można mieć emotki i potem zobaczymy, ile mam punktów i może sobie jakąś emoteczkę kupimy. I pamiętajcie, wiem, że dużo, o nie, bo nie wiem, czy widzowie wiecie, ale już wszystko, co było z kolaboracją z MrBeast w Stumble Guys, bo ja coś to tam nieco oglądałem tam aberkę, hehe. No to wiecie, że już nie ma, wszystkie rzeczy zostały usunięte, chyba że skiny, bo skiny, szczerze, będziemy mogli potem sprawdzić, czy zostały usunięte skiny, bo sam o tym nie wiem. Ale dobra, mapeczka fajna, potem może będziemy to robić. Teraz możemy zagrać w Tymka mapę jeszcze. Ulubione moje poziomy. A dobra, nie mam. Polecane. To możemy na polecanych zagrać, no. Spróbujemy zagrać w Minecraft Mobile. No i nie wiem, pogramy w wydarzenie, bo widziałem, że jest. A następnie to nie wiem. Ej, fajnie to wygląda. Ej, fajny portalek. Napiszcie w komentarzach oczywiście na filmie Minecraft. O, i pytanie, czy byliście na filmie z Mario, który był 2 lata temu. Bo ja nie byłem, ale teraz oczywiście teraz na Netflixie i Prime można oglądać. Więc w sumie fajnie. No nie, to trzeba piłkę mieć. Nie mam. Więc żegnam. Teraz zobaczymy. Teraz poczujemy największe cierpienie. I zagramy w Brainroty. A ja nie to. Odbieramy nagrodę. Odbieramy punkty. Teraz idziemy do dostosowywania zdolności. I dalej tego nie mam. Nie mogę. Muszę zobaczyć, czy tutaj da się kupić jakoś. O, co to za emotka? O kurczę, widzowie. 60% taniej. No kurde, powiem, że... No powiem wam, widzowie, no ciekawe to jest. Ale przypominam, napiszcie w komentarzach, jaką ofertę mam kupić na odcinku. Ale dobra. Teraz sobie zmienimy na legendarnego skina, takiego legendarnego, prawdziwego. Zobaczmy, czy dalej to go nie zmienili takiego. Ile tego jest? Co to są za skiny? Nie, tych akurat panów znam. Ale dalej wyjątkowe.
Dalej, gdzie są jakieś nowe? Ten chyba jest nowy. Ale nie wiem, teraz zagramy w wydarzenie. Te może... A jakie jest kolejne? Dobra, gramy w to. Potem zagramy sobie w tamto, przetestujemy nową mapeczkę. I co? Pogramy coś tam jeszcze. Może będzie odcinek, że będę grał z widzami. Nie wiem. Kto wie? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, czy się cieszycie, że do szkoły wróciliście. Bo ostatni mój filmik był na wakacjach. O, co to są za robociki fajne? O, ogólnie będziemy mogli też grać też z innymi. Możemy z Tymkiem. To nie nagrywałam Stumble Guys chyba od 2 lat. Bo pierwszy z nim filmik. Szczerze to nie wiem, kiedy był. Tak, od 2 lat mi się wydaje. Z Tymkiem nie było żadnego odcinka od 2 lat. Gdzie odcinek był, gdzie pokazałem twarz, ale takiego z gierki. Miałem ostatnio nagrywać odcinek z Tymkiem, ale nie wyszło. Ale następny planuję niedługo zagrać. O nie, nie, nie. A! Nie! Jezu, jaki ja słaby. Ale... No wy jesteście jacyś dziwni ludzie. No ludzie, bratki. To było na szczęście, to jest na koronki. To zagram w to. Zrobię testa mapeczki, bo trzeba koronki ponabijać. I zobaczmy, jak Tymek sobie radzi. Panda 66. To Tymka drugie konto chyba. To moje konto. Tego skina zdobyłem, bo ogólnie było na tego skina taka sama szansa jak na Titanica w Pet Simulator, a w Pet Simulator Titanica nie miałem. Albo sobie zanim to zagramy, tam to zagramy, to zagramy w tą rundeczkę. Niedługo ma być bardzo fajny odcinek, ale nie mogę go nagrać, ponieważ nie mogę zebrać osób. Bo miałem go nagrywać, ale w ostatniej chwili się okazało, że ktoś tam nie może, nie będę mówić kto i nie mogłem tego nagrać. A naprawdę bardzo ciekawy filmik i naprawdę jak będzie, to warto będzie warto, żebyście obejrzeli. Bo naprawdę, bo szczerze mówię, No, a! O, to super, mega widzowie mądry, mega mądrze, mega fajna zagrywka. Dobra, przejdź do pasa. Okej, bierzemy to, bierzemy to. Okej, a może teraz upgrade'ujemy serce? Albo mi się nie chce w sumie. Gramy w to, czekaj, to jest mordeczko. Gramy w to mordeczko. Dobra. Let's go, let's go, let's go. Napiszcie w komentarzach, czy nagrywacie na TikToku. Jak tak, to co? Bo ja, nie wiem, niektórzy może wiedzą, mam TikToka. I tam są różne rzeczy. Czasami edity z czegoś, czasami coś innego. Więc ogólnie fajnie tam jest. Tam są zupełnie inne rzeczy niż na YouTubie wrzucane są. Jedynie co jest to samo, to jest jedynie to, że jest ta rzecz, że jest dzień pierwszy, dzień drugi serka. Mogę wam zaspoilerować, że serek będzie miał przynajmniej 15 dni. Filmiki są przygotowane. Dobra, widzowie, mamy to! Mamy to, Polacy! Widzowie! Przeszliśmy! No i tak to się robi. Sigma, bratek. Napiszcie, czy chcecie kiedyś poza testami jedzenia i tak dalej jakieś filmiki z prawdziwego życia, bo właśnie ten odcinek, do którego nie potrzebowałam osoby, on był z prawdziwego życia. Więc jakby ciekawie. I napiszcie w komentarzach, gdzie chcecie prawdziwego życia, jak tak, to co? Bo ja osobiście nie mam nic przeciwko nagrywania, ale tak czy siak mówię, że filmy będą dużo rzadziej niż są teraz. Niż były na przykład kiedyś, ale chyba, że dzień serkowy, bo na przykład w weekendy będę wrzucał i na przykład w tydzień po prostu nie będę aktywny na YouTubie!
Ja nic nie mówię po prostu, widzowie. Tak, no pewnie. Misje. Okej, zbieramy teraz paczuszkę Daki. Daki kaczeka. Uuu, fajny skinek. Teraz gramy, możemy sobie pograć w rankedy. A gdzie były te rankingi? Lecimy. Napiszcie, co chcecie, żebym nagrywał. I ogólnie niedługo będzie może odcinek z Akinatora, czy mnie zna, bo czasami próbowałem. No w sumie nie będę wam spoilerował, żebyście... Okej, okej. Czyli taka zabawa jest, kurde, bezsensowna. Że jedna osoba tylko przechodzi. No aha, nie, to ja już widzowie przegrałem. No nie mogę. Byrum, byrum, patapimum. No nie. Nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam po prostu. Nie, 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 nie! No właśnie, widzowie, widzicie, jaki to jest fart? Widzicie, jakiego to ja mam pecha, kurde? To jest bez sensu. Co z tego, że drugie miejsce mam, kurde? Co z tego? Tylko jedna osoba przychodzi i tam zdobędzie miliard 800 koronek, a ja nic nie zdobędę, bo wcześniej wygrałbym, gdyby nie lagi, a później troszeczkę nie wygrałbym, gdyby nie to, że po prostu mi zacięło znowu. Tylko że troszeczkę. Okej. To mogę wygrać. O, co to za rekinek? Ej, fajny skinek. Ja koronek nie zmieniłem od 2023. Znaczy kroków. Napiszcie, czy pamiętacie starego Stumble Guys. To było piękne. Robiło się rekordy. Openingi. A teraz? Teraz to już jest nic. Idź, typie. Idź i nie wracaj do Polski. Nie, ej, cheater. No nie mogę. Typa prawie zepchnąłem serduszkiem.
Życzę, aby ten typek już zginął. Jest! Prawie. No prawie go złapałem. Dobra, zostaliśmy tylko my. Nie! No! Oczywiście ja mogę odpaść, ale ten typek już nie. Widzowie, jak to jest zrobione, proszę mi powiedzieć. Jak to jest zrobione, proszę mi powiedzieć. Bo jak mi nie powiecie, to wtedy zdelituję wam konto. Albo macie opcję jeszcze jedną. Przyjdę do waszego domu i was zjem. I potem wezmę twoją kasę i pójdę na kebaba. Tak. Tak. I będę się bawił. W sumie bawić się ja nie będę. No mapeczka. To jest stara. To jest remodel. Fajna muzyczka. No wy jesteście jacyś ludzie. Jesteście wredni. Gdyby na świecie było sama dobro, to by nie był świat taki. Serio? Serio? Jestem ostatni. No nie. No wy nie, wy w tym momencie żartujecie ze mnie. No aha. Czy jakieś bambiki randomowe mogą wygrywać, a ja nie? Rozumiem. Ja bym tutaj już był 50 lat temu. Nie zdążę. A może zdążę? Zdążę! No jak to jest, widzowie, zrobione? No kurczę. Szczerze teraz mnie w ogóle nie obchodzi ten typ. Nie obchodzi mnie to, że wygrałeś. No. To życie jest niesprawiedliwe. Dobra, to nie. La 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 la. Nie, tutaj nie. O! Oby wszystkie nagrody Stumble Passa i zdobądź takie rzeczy fajne, kozackie. O, to jest najfajniejsze i to. Więc co, widzowie, pamiętajcie, żeby tak dodawać mi do znajomych. Możecie tutaj sobie teraz zapauzować.
Piszcie w komentarzach, jaki chcecie tu, jakim chcecie, żeby ofertę kupił i swoje niki. Bo jak będzie konkurs, to żebym mógł dla was wysłać coś. Nara!